Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, kontynuujemy naszą opowieść od oceanu do oceanu. Ostatnio opowiadałam o przygodach Galiny razem z ojcem Aleksandrem w Ministerstwie Edukacji. Ale teraz chciałabym się cofnąć jeszcze trochę bardziej do początków, bo te wszystkie spotkania, konferencje, przyjazdy różnych ważnych ludzi, to tworzyło właściwie to środowisko, które później przygotowało peregrynację, więc warto do tego wrócić. Pierwsza konferencja w Moskwie, która była na temat obrony życia, była w dziewięćdziesiątym drugim roku. W dziewięćdziesiątym drugim roku to był początek pierestrojki. Sam fakt, że ona mogła się odbywać, był już zadziwiający. Robiła to grupa doktora Jacka Wilkie, International Right to Life, do którego należał mój mąż. No więc byliśmy na to zaproszeni. Dla mnie to był pierwszy wyjazd do Moskwy. <laughs> Dużo niepewnych i dużo pytań, ponieważ języka uczyłam się w szkole przez wiele, wiele lat. I nie najgorzej mi to szło, ale to zawsze jest język pasywny, a jadąc do danego kraju, no trzeba go użyć. Więc trochę tak niepokoiłam się, jak mi to będzie szło. Próbowałam na różne sposoby i po trzech dniach, pewnej tej nocy przyśniło mi się po rosyjsku. Z wrażenia się obudziłam i od tej pory zaczęłam mówić. Jakoś zaczęło mi się przestawiać i się okazało, że jednak te lata nauki dały swoje efekty. Konferencja była nieduża, odbywała się w zadziwiającym miejscu, w samym centrum Moskwy, w Instytucie Praw Człowieka. W ogóle nie wiedziałam, że taki instytut tam był, ale wszystko było za zamkniętymi drzwiami, czyli tak naprawdę to była tajna konferencja. Wykładowców było powyżej dwudziestu pięciu i to najlepszych na świecie, bo wszyscy zdawali sobie sprawę, że to jest miejsce strategiczne, niesłychanie ważne. No i też ciekawi byli, jak tam jest. Natomiast tych, którzy mieli słuchać i którzy reprezentowali jakieś grupy zainteresowane, było też koło dwudziestu pięciu. I każdy musiał mieć wejściówkę, odpowiednią, odpowiednie dokumenty. Tam nie mógł przyjść ktoś z ulicy, kto się interesował. I ten kongres był bardzo ciekawy. Tłumaczyły dziewczyny, które nie ukrywały, że mają już przygotowane wizy wyjazdu do Izraela. Mówiły bardzo dobrze po angielsku, ale niestety tłumaczyły niektóre angielskie idiomy zupełnie niezgodnie z nauką Kościoła, ani katolickiego, ani prawosławnego. One po prostu tego nie znały. Więc powstawało trochę problemów, o których później opowiem, dotyczących metod naturalnych planowania rodziny.
Ale na tej konferencji mieliśmy naprawdę znakomitych wykładowców. Jednym z nich był profesor Gerome Lejeune. To sława światowa. To człowiek, który odkrył przyczynę powstawania zespołu Downa, czyli trysomię dwadzieścia jeden. Miał olbrzymie osiągnięcia. Był kandydatem do Nagrody Nobla, nie dostał, dlatego że był człowiekiem niesłychanie wierzącym i to było dla niego ważniejsze. Ale profesor Lejeune, Francuz, mówiący tak, takim dziwnym językiem angielskim, no był po prostu y, gwiazdą na tym, na tym kongresie. Słuchaliśmy jego wykładów naprawdę z zapartym tchem. No ale drugiego czy trzeciego dnia stwierdziliśmy, że chcielibyśmy zobaczyć centrum Moskwy. Jesteśmy pierwszy raz. No i takich osób było chyba z pięć. Organizatorzy absolutnie nie mieli nikogo, kto mógłby z nami pojechać i nam pokazać choćby sławny Plac Czerwony, prawda, pod Kremlem. Ale się okazało, że profesor Lejeune chce pojechać z nami, a on znakomicie znał tamte tereny. Co się okazało? Papież Paweł szósty delegował go do takiego komitetu międzynarodowego w sprawach pokojowych. No i on w ramach tego komitetu jeździł do Moskwy, <laughs> nawet stał podczas parad na mauzoleum i przyjmował, prawda, czy tam marsz pierwszomajowy. Mówił, że przeżycia były niesamowite, no ale próbował pewne rzeczy uzgadniać, no i robił to znakomicie. Był bardzo lubiany, zresztą przez wszystkich. No, Rosjanie też go bardzo lubili, no i szanowali. No i któregoś razu dostał telefon od swoich przyjaciół z Instytutu Genetyki w Moskwie z prośbą, żeby wygłosił cykl wykładów. No oczywiście, jak najbardziej, nie ma sprawy. Ale na jaki temat? A na taki zasadniczy. Czym są geny? No takie podstawo, podstawy genetyki. Dzisiaj to młodzież ma to w szkole, no w średniej szkole w programie są te sprawy, więc profesor był bardzo zdziwiony. No ale skoro tak sobie zażyczyli, to powiedział: dobrze, proszę bardzo, to jest ważne, dobrze, opowiemy jeszcze raz, tak żeby było dla wszystkich zrozumiałe. No i pojechał do tej Moskwy. Tam go na rękach nosili, zaprosili na salę, wchodzi. I tak jak nam opowiadał, to po prostu nie mógł zrozumieć, co się dzieje, ponieważ było chyba czerwiec, bardzo ciepło, a wszyscy na sali ubrani byli naprawdę jak była głęboka zima i dziki mróz. <laughs> Po prostu czapki, szaliki, jakieś kurtki, jakieś futra i to tak krzycząco ubrani, więc go trochę zdziwiło. Stanął i mówi, co się dzieje? On mówi, nie, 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 wszystko w porządku. Panie profesorze, prosimy na wykład, to nie ma sprawy, to nic nie, nie. No, trudno, no, skoro nie chcą powiedzieć, to nie. Wykład wygłosił, jeden, drugi, trzeci i ciągle się pytał, dlaczego oni byli tak ubrani na pierwszym wykładzie, bo już kolejnego dnia byli ubrani zupełnie zwyczajnie, tak jak wszyscy, w dostosowaniu do przyrody. I dopiero po paru latach, kiedy już pierestrojka ruszyła na poważnie, jeden z tych profesorów z tamtego instytutu przyjechał do Paryża, no i odwiedził profesora Lejeune. Rozmawiali sobie wieczorem, zjedli kolację, było bardzo miło i profesorowi nagle się przypomniało, mówi, słuchaj, dlaczego ci ludzie byli tak dziwnie ubrani? A Rosjanin zaczął się śmiać i mówi, wiesz, to był czas wykwitu komunizmu. Im się wtedy wydawało, że natura to nie jest ważna sprawa, wiedza też nie jest ważna. Chcieli siać pszenicę na wiecznej zmarzlinie, no nie wychodziło im. Ale jeśli chodzi o genetykę, to ktoś wpadł na pomysł, że genów nie widać. A skoro nie widać, to jest kwestia wiary, a nie kwestia rozumu, poznania i wiedzy. A wiara była w tamtych czasach zakazana, w związku z czym zakazali wierzyć w geny. I cały instytut miał mnóstwo ludzi, którzy nie wierzyli w geny, a przede wszystkim taki był z nominacji jej główny szef. No ale w pewnym momencie już trochę odwilż przyszła i oni chcieli, młodzi zwłaszcza już mieli dostęp do pewnych dokumentów, które na zachodzie były, chcieli coś zmienić, ale każdy się bał, bo podniesienie buntu, no to groziło wyjechaniem, prawda, na białe niedźwiedzie. No więc wpadli na pomysł, zaprosimy profesora Lejeune, niech on nam opowie o, niech on nam opowie o tym, jak to z tymi genami jest, a ci, którzy wierzą w geny, niech się ciepło ubiorą na wykład. No i nie ma jak solidarność. Wszyscy przyszli ubrani ciepło. <laughs> Skoro jeden na drugiego popatrzył i zrozumiał, co on ma na myśli, to w ciągu miesiąca wywalili tego z nominacji swojego szefa i instytut wreszcie zaczął pracować na właściwych torach. To jest taka opowiastka, którą nam opowiadał na Placu Czerwonym. Ja wtedy z nimi chodziłam. Byłam tam pierwszy raz, ale byłam jedyną osobą w tej malutkiej grupie, bo dostaliśmy kierowcę i samochód, ale nic więcej. Nie było z nami przewodnika, nie było z nami żadnego Rosjanina, co było nietypowe, bo wcześniej zawsze był taki opiekun grupy, który był odpowiedzialny za swoich gości. I wszyscy Rosjanie wiedzieli, że taki opiekun musi być. No to skoro ja najbardziej swoją twarzą i przypominałam ich samych i mówiłam po rosyjsku, no to przychodzili do mnie. A na Placu Czerwonym wtedy można było kupić wszystko. Były czapki, były jakieś odznaczenia wojskowe, no handel kwitł, bałagan był olbrzymi. W tym miejscu, gdzie później powstała cerkiew kazańska, była jedna wielka dziura i tam było napisane, że właśnie odbudowują, bo to jest taka cerkiew, która dotyka do Placu Czerwonego.
Jest związana właściwie z historią Rosji, no i po pierestrojce natychmiast ją zaczęto przebudowywać. Tak samo jak Wielka Cerkiew Narodowa Chrysta Spasiciela, czyli Chrystusa Zbawiciela, ona była całkowicie zburzona. Stalin tam chciał postawić swój pomnik, ale wytłumaczyli mu, że on będzie taki wysoki, że chmury go zasłonią i że to będzie źle wyglądało, jak same nogi będzie widać. Więc dał spokój, wbudowali tam basen. No i później ten basen zlikwidowano, odbudowano tą cerkiew i wiele naszych konferencji pro-life odbywało się również w podziemiach, w synodalnej, pięknej sali właśnie tej wspaniałej Narodowej Cerkwi. Jeśli chcecie posłuchać dalej o tych przygodach moich, o przygodach Galiny, tam na Dalekim Wschodzie, gdzie to się wszystko zaczynało, to łapka w górę, bo dzięki temu wiemy, że Was to interesuje i że warto te wspomnienia jednak nagrać.